Trzy, cztery.
What's your name?
Sebastian.
Sebastian.
No i co? Robimy to. <laughs> Siemanko, cześć, z tej strony Sebastian i zaraz Wam powiem całą moją historię odnośnie mojego wypadania włosów. Na samym początku zaczęło się to jakieś trzy lata temu, bądź cztery lata temu, kiedy w moim życiu zaczęło się bardzo dużo stresu i na sam początek jakby zwalałem to na słabe jedzenie, jakby dzieliłem to bardzo na różne kategorie, jednak okazało się, że to po prostu jest genetyka, stres i za dużo testosteronu w moim ciele. Po trzech latach jakby patrząc na swoje zdjęcia, bo też jakby robię w branży modelingowej, patrząc na swoje zdjęcia, moje włosy zaczęły się może nie diametralnie zmieniać, ale różnica między rokiem a trzy, trzema latami naprawdę była bardzo, bardzo, bardzo duża. W pewnym momencie jakby powiedziałem sobie, kurczę, jakby trzeba coś z tym zrobić. Ja już parę długich lat pracuję w branży aparycyjnej, gdzie tak naprawdę wygląd to moja wizytówka i pomyślałem sobie, naprawdę muszę zrobić krok w przód, muszę zacząć działać, bo jeżeli nie będę działać, to może być jeszcze tylko gorzej. I jakby, nie wiem, luźny dzień, typowa sobota, typowy piątek, już nawet nie pamiętam, patrzyłem sobie po prostu na telefon, przeglądałem YouTube'a i nagle spojrzałem hasło Meditravel przeszczep włosów. I patrzę, były efekty przed, po. Patrzę, jak ktoś tam zrobił z influencerów, ktoś zrobił to bardziej jakby z osób pokazujących się gdzieś tam w internecie, bardziej rozpoznawalnych w internecie. I zobaczyłem, naprawdę to fajnie wychodzi, naprawdę to fajnie wychodzi i chłopaki są mega zadowoleni, bo jedni mają po dwadzieścia lat, drudzy mają po czterdzieści lat i naprawdę to nie ma w ogóle żadnej różnicy, ile kto ma lat, jak kto wygląda, ile kto ma włosów, bo to, co oni mieli na głowie, zrobić takie cudo, co oni teraz mają, to naprawdę jestem w szoku, jest wow. Jak to ogólnie się stało, że znalazłem się w Turcji? Na sam początek zajmowała się mną Ewelina, pani, która naprawdę jest jedną wielką encyklopedią, która ma naprawdę bardzo, bardzo, bardzo duży zasób słów i naprawdę bardzo, bardzo dużo wie odnośnie jakby całego tematu przeszczepu włosów. Zajęła się mną, powiedziała mi co i jak, gdzie, kiedy, o której. Dostałem bilety lotnicze na maila, poszedłem na lotnisko, poleciałem samolotem. Oczywiście no, w samolocie jak w samolocie, dwie i pół godzinki, jeszcze sobie przysnąłem na półtorej godzinki. Wysiadłem z samolotu, od razu dostałem też informację na, na WhatsAppie, gdzie mam się znaleźć, gdzie mam skręcić i do kogo mam podejść, jak będzie wyglądać mój taksówkarz i jak będzie wyglądał jego samochód. Podszedłem do taksówkarza, pojechaliśmy na sam początek na testy covidowe oraz testy krwi. Wszystko przebiegło w normie. No i później zameldowanie w hotelu.
Jestem mega zadowolony, czterogwiazdkowy, super duże łóżko, king size, telewizor jest, kawa jest, soki są, woda jest, łazienka bardzo duża. Czuję się mega komfortowo, zadbany i w sumie bardzo bezpiecznie. Dostałem nawet datę pierwszych konsultacji, kiedy się spotkam pierwszy raz twarzą w twarz z lekarzem, który będzie robił zabieg mojej osobie i co? Do zobaczyska. To już jest dzień drugi. Dzisiaj jest ogólnie dzień na zwiedzanie, dzień na poznawanie całego Istambułu, całej Turcji.
What's your name?
Sebastian.
Sebastian. Sebastian. Sebastian. Hokus pokus Sebastian. Try, try, try. Try, try, try.
Jeżeli chodzi o jakieś tam strony zwiedzania, no to byliśmy dzisiaj Hagia Sofia. Kupowaliśmy jakieś pamiątki, byliśmy w super restauracji. Ogólnie ten dzień dzisiaj jest taki bardziej chilloutowy, można go poświęcić tak bardziej na odstresowanie, nie myślenie o tym, co będzie jutro, o tym, co, co będzie po zabiegu. Ogólnie dzisiaj bardzo było przyjemnie. Wstaliśmy rano, jakoś około dziewiątej trzydzieści, zjedliśmy śniadanko, później dalej zwiedzanie, jakiś tam park, luźny obiadek, piciu. Dzisiaj też dostałem informację, o której zaczyna się moja konsultacja. Zaczyna się ona o siódmej dwadzieścia, bardzo wcześnie rano. Szczerze, pomimo tego, że jestem parę tysięcy kilometrów od kraju, od Polski, to i tak jest cały czas bieżący, płynny, bardzo z dużą częstotliwością prowadzony kontakt między Meditravel Polska a Meditravel Turcja i tak naprawdę Meditravel Sebastian. Mogę dać dziesięć na dziesięć, jeżeli chodzi o, o takie coś, no bo jednak to jest ważne, bo my jesteśmy w obcym kraju, my jesteśmy w obcym miejscu, nie wiemy, gdzie co jest, a gdy tylko i wyłącznie napiszemy, to po pięciu minutach mamy odpowiedź i naprawdę to daje duży plus, bo nie dość, że nie musimy niczego wiedzieć, to i tak pomimo tego, że nie wiemy za dużo, to i tak mamy bardzo duże rozgarnięcie, jeżeli chodzi o rozstawienie czasowo, czasowo i miejscówki, gdzie co jest.
Dzisiaj jest dzień trzeci, dzień, dzień sądu tak naprawdę. Jesteśmy właśnie już przy klinice, jesteśmy po śniadanku. Myślałem, że będzie stresik, ale nie ma żadnego stresiku. Jakie są moje odczucia takie ogólne? Wszystko, wszystko jest ok, no bo jakby goście, goście naprawdę się znają, lekarze się znają, doktor też naprawdę z, z długim stażem, bez żadnych problemów, bez żadnych e, w ogóle jakichś tam zawiłości w mojej głowie, wszystko będzie dobrze. Czekamy w wielkiej klinice, Klinikana. I co, jakie są moje odczucia? Bez stresu, bez żadnych komplikacji w głowie, wiem, jak to ma wyglądać. Teraz czekamy na tłumaczkę, ona jak przyjdzie, no to wszystko się wyjaśni. Pierwsza konsultacja i co? Lecimy z tematem. Właśnie jesteśmy po dłuższej rozmowie z panią Dominiką. Pani Dominika wytłumaczyła mi wszystko od A do Z, jak będzie przebiegać to wszystko, co będzie mi robić, kto będzie mi robić i ile będzie mi robić. Wytłumaczyła też mi odnośnie tego, jakie leki mam zażywać, ile mam ich zażywać, kiedy mam je zażywać. No i oczywiście zalecenia przed i po, co mam robić, aż do trzech miesięcy po zabiegu. Teraz czekamy na takie główne konsultacje, żeby spotkać się z lekarzem. On mi wszystko powie, co i jak. E, oczywiście będzie tam pani Dominika jako tłumaczka. No i co? Robimy to. <laughs> Jesteśmy właśnie po konsultacji z lekarzami. Jak widzicie, jestem tutaj naznaczony. Dużo się dowiedziałem. Zdanie za zdanie było, pytanie, odpowiedź. No i teraz lecimy golić <laughs> moją głowę i co? I do dzieła. Do zobaczyska. Trzy, cztery. What's going on? Jak wyglądała ogólnie operacja? Operacja trwała u mnie jakieś sześć siedem godzinek. Kobiety, dziewczyny, które jakby mnie e, operowały, robiły mi zabieg, były bardzo sympatyczne, bardzo opiekuńcze i bardzo czułem się przy nich komfortowo. E, Druga sprawa, po tych sześciu siedmiu godzinach, wiadomo, macie jakieś tam zalecenia od lekarza, co musicie robić, czego nie musicie robić.
Siemanko, cześć, dzisiaj jesteśmy na ostatnim dniu, dzisiaj jest już wszystko skończone, jesteśmy właśnie po przeszczepie. Miałem trzy tysiące trzysta graftów pobieranych z tyłu głowy, przeszczepianych naprzód i e, na moją górę. Pojechaliśmy do hotelu, zjedliśmy pierwszy posiłek po operacji. Na samym początku odczuwałem taki delikatny ból, zarzuciłem e, leki przeciwbólowe i dosłownie jak ręką odjął, zasnąłem jak dziecko, obudziłem się dzisiaj i co? Zjedliśmy rano śniadanko, pojechaliśmy do klinikany. Miałem umytą całą głowę z, ze strupów, z zasniętej krwi oraz zdejmowany opatrunek. No jesteśmy właśnie też po założeniu opaski uciskowej. I co? Teraz czekamy na specjalistę, który, z którym będziemy się teraz konsultować i on powie, jak to będzie wyglądać w dalszych miesiącach, w dalszych tygodniach. Poczekamy, to jest piętnaście minut, porozmawiamy na jakieś takie tematy, które będą mi bardzo potrzebne w przyszłości, a jak też będę musiał myć głowę, bo to jest bardzo też jakby istotne w tym momencie. No i co? Do domu. Po tej całej sytuacji, po tej całym ogólnie zabiegu, jakby wystarczy teraz tak naprawdę się trzymać zaleceń lekarzy, by być wytrwałym w tym, co się robi, w tym, co się dąży, bo tak naprawdę robiliśmy to tylko i wyłącznie w jednym celu, żeby mieć gęste i bujne włosy jak Tarzan. Takie słowo ode mnie na sam koniec. Mega, ale naprawdę mega się cieszę, że akurat trafiłem na firmę Meditravel. To, jak oni dbali o mnie, to szczerze, kurczę, nie pamiętam, żeby ktoś, ktokolwiek tak dbał o mnie jak oni, naprawdę. Czułem się komfortowo, bezpiecznie, wiedziałem wszystko od A do Z i tak naprawdę nie było pytania, którym mógłbym ich zagiąć. I też serdecznie pozdrawiam moją opiekunkę, panią Ewelinę, która naprawdę dawała mi dużo otuchy, dawała mi wszystkie informacje potrzebne. Nawet jak były niepotrzebne, to i tak mi je dawała, także naprawdę mega dziękuję. Jeżeli chodzi o włosy, to wiem, że teraz jakbym miał to zrobić drugi raz, to wiem, że zrobię to drugi raz z tą samą firmą i tak samo będę moim znajomym polecać, którzy mają takie same problemy jak ja, jak ty, jak my wszyscy i też będę firmę tą polecać. Dziękuję jeszcze raz z całego serduszka i wysyłam dużo uśmiechów i dobrej pogody. Do zobaczyska. Hej!